Cześć, witajcie z tej strony Troll, a ze mną jest...
BartkiemPL30.
No. Gram na serwerze piterka.pl.
A to jest seria i tak po prostu gramy na serwerze wojny. I tak, tutaj z nami gra niejaki Mustek, czyli Kuba 33. Znacie go pewnie. I oczywiście Mentos 3D. Wy go jeszcze nie znacie. My go już znamy. Dobra, tam się
Czekaj, ja tu nam klopa zrobię.
A ile masz lapisu?
O, Bartek! Niezniszczalny.
Ile masz lapisu?
0.
Kurde.
Krew.
Ja mam strasz.
Dobra. Chodźmy.
Dobra. To tak, my tu już troszkę graliśmy. Ta piterka jest trochę dziwne pluginy są. Nieprawdaż?
No, prawda, prawda, bo na przykład jest taki plugin, że jak niszczysz diaksy, to ci nie wypadną, tylko jak zniszczysz kobla na przykład albo coś. Mi właśnie z kobla wyleciały 3 rudy złota.
A mi z kobla dwa diaksy. No dokładnie jeden. A jeden diaks złapałem od tego, od admina, jak był event.
Mhm.
Przydałby się lapis lazuli. To byśmy jeszcze taką samą pelerynkę bym sobie wziął.
Patrzcie.
I ty byś wziął takiego samego skina jak ja.
Pelerynka ma...
I byśmy byli bliźniaki normalnie.
No.
Ja mam pelerynkę Mojanga.
Dobra, ciemno trochę.
Masz pochodnie.
Daj no tu.
Kopiemy się. Już wykończę ten żelazny zenchantowany.
Ode mnie? Jeden był.
No tak. A swój mam niezenchantowany.
A ja mam niezniszczalność 1, czyli będzie długo się trzymał.
O, żelazo.
Mam dopiero. Wiesz, ej, niszczy się, ale się wraca kreseczka.
No tak, to jest fajne właśnie. O, ja cię.
Rozkopy.
Mam 4 żelaza.
No, jeszcze mam dobrą zieloną kreseczkę, ale zobacz, ile już przekopałem.
No sporo, sporo. <gasps> Żelazo jeszcze. 5 żelaza. Fajnie.
Jezus, koledzy dzwonią.
Nie dodawaj.
Nie dodaję.
Nasza seria. <laughs>
Sorry widzowie, muszę zatrzymać odcinek, bo koledzy dzwonią.
Dirt. Mój największy wróg.
Łap dyrta.
Mój największy wróg. Gdy nie mam łopaty.
Chcesz, mogę ci dać, bo mam.
Ile masz łopat?
Jedną, ale mogę ci dać. Laga miałem lekkiego.
O, żelazo.
O, złota ruda mi wypadła. Widzieliście to, widzowie? Moi drodzy?
Moi nie widzieli.
No, to zobaczę u mnie na filmiku.
Ej, masz tutaj. Idź przetopić to. I zrób dwie pary butów.
Ale ja mam buty.
Ale żelazne.
No dobra. To będą moje kapcie domowe. <laughs>
<laughs> Ale mi też zrób ten.
Ale się niższy kilof już lekko. Ja popijam sobie czarną wodę. Inaczej Coca-Colę.
Kola. A ja ty barka. Pamięta. O, tutaj jak widzicie, nie umiem dawać zooma, ale piszę tak. <coughs> Kurde no. Diament dropi tylko z kamienia. Z szansa.
11%.
No. Poczekaj, moi drodzy widzowie. Nieprzyjemny to będzie widok, wchodzę w sterowanie. Ale cały czas czat mi się psuje.
Mi też się tak psuł.
Mi się cały czas psuje.
Dawaj tą pochodnię.
Kto tu pochodnie zniszczył?
Ja. Dobra, to tutaj będzie farma grzybków.
Po co?
I widzicie tutaj, widzowie, jest niekulturalny napis. Patrz, na przykład pisze Mister Poker 1001 dostał od Szymon.
Dostał to i od tego i tego, nie? Serwer mało kulturalny, ale
Ale pro jest, ale serwer jest fajny. Można przyznać obronę.
mam rudę diaksów.
O, też mam rudę diaksów.
A chodź tu.
Chociaż szkoda, że mi diaks nie wypada. Nie wiem, jakiś diaks w końcu wypadnie, no. Czekam na to i czekam i mi nie wypada.
Ile ty masz diaksów już?
Zero.
O jacie. Ani raz ci jeszcze nie wydropił?
No, mi tylko złoto i raz mi wydropił emerald. No i...
Tak samo Patrykowi. O, szmaragd dropi tylko z kamienia z szans 10%. Matko. No to jest
No, a diaksy dropią 11%.
1,5%. Bo procent to jest 1,00%, nie?
A no.
No to tak jakby 1,5% jest na wydropienie. Gdyby był procent, to by częściej ten się dropiły. Okej.
A ja rzuciłem gumę.
Okay. O, złoto. Ale że nie dropi, to gówno. Ho, widzicie? O, 20% ze stona, to ja się nie dziwię, że ci złoto 20 tego. No.
Jezu, znowu koledzy, muszę znowu zacząć nagrywanie. Sorry widzowie. Już wróciłem.
No, już wrócił.
Oj,
Śmiałbym się, jakby wyrzuciło z serwera nas.
wyrzuci.
Już.
Mówiłem. Sorry widzowie, zaraz wrócimy po przerwie.
Dobra.